Cześć, to jest kanał Ewa Filmuje, a dzisiaj na tapecie najnowsza kamerka od GoPro, czyli GoPro Hero dziewięć Black. Specyfikacja tej kamery jest naprawdę obszerna i jest pełno filmów już tego typu na YouTubie, dlatego ja zajmę się tymi nowinkami i opowiem Wam o tym, co mi się podoba w tej kamerze, opowiem o plusach i minusach GoPro Hero dziewięć Black. Opowiem Wam również o swoich spostrzeżeniach z perspektywy filmowca. No i mam nadzieję, że pokażę Wam też jak najwięcej materiałów, które udało mi się tą kamerą zarejestrować. Zapraszam! To jest właśnie GoPro dziewięć w moim pokoju. Przy takim normalnym oświetleniu, jakiego używam, nie jest tu za ciemno, ale nie jest też zbyt jasno. Są tylko zapalone małe lampki i pseudoneon. I to jest dźwięk z mikrofonu e, z GoPro dziewięć. Tak to wygląda i tak to brzmi.
It was time we locked eyes, it was already the end. You love, do the best just to pretend. You would teach me love is easy. We were more than just good friends. Something deep within my soul, feeling that I'm never gonna see again.
Wydaje mi się, że największą zaletą tej kamery jest możliwość manualnego poprzestawiania wszystkich parametrów. Ta kamera jest bardzo rozbudowana, ma bardzo dużo opcji i dzięki temu można ją rzeczywiście ustawić pod swoje preferencje i osiągać bardzo fajne filmowe efekty. W GoPro dziewięć do wyboru jest naprawdę szereg rozdzielczości, formatów i rodzajów klatkażu do wyboru. Klatkażu, czyli ilości klatek na sekundę, w których chcemy nagrywać film. Tych opcji jest naprawdę sporo, począwszy od pięć K, czyli nowości, która została wprowadzona do GoPro dziewięć, poprzez cztery K, dwa siedem K, aż do Full H D w formatach szesnaście na dziewięć lub cztery na trzy, oczywiście w zależności od trybu. A jeśli chodzi o klatkaż, to możemy tutaj wybierać od dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu czy trzydziestu klatek, w zależności od systemu P A L albo N T S C, który wybierzemy, aż do dwustu czy nawet dwustu czterdziestu klatek na sekundę, co daje naprawdę niesamowite efekty w slow motion. A dla filmowców oczywiście to jest niesamowita gratka, kiedy możemy spowolnić jakiś proces i pokazać go bardzo dokładnie, jak to wszystko się odbywa. Także bardzo dużo opcji.
Świetne jest też to, że w ramach tych manualnych ustawień możemy dostosować również bitrate, czyli tak naprawdę jakość tego obrazka. Możemy decydować również o profilu kolo-, kol-, ko-, ko-, ko-. Możemy decydować również o profilu kolorystycznym. Do wyboru mamy GoPro i Flat. Flat to jest taki płaski profil kolorów, który możemy później sobie sami dostosować w programie w postprodukcji. Generalnie wszystko w tej kamerze możemy sobie dostosować. Można osiągać właśnie fajne filmowe efekty, yy, i manualnie sobie wszystko ustawić. Kolejny plus i ulepszenie w tej wersji to przedni ekran. Naprawdę nie rozumiem GoPro, dlaczego dopiero teraz. Wydaje mi się, że to jest oczywiste, że w takiej kamerce, którą często nagrywamy siebie, to jest bardzo potrzebne, świetne i dziwię się, dlaczego GoPro zastosowało to tak późno w swoich kamerach. Wydaje mi się, że to jest coś, czego bardzo brakowało w poprzednich wersjach. Mam kilka kamerek GoPro, szóstkę i yy, ósemkę. Mam też siódemkę White i naprawdę wiele razy zdarzyło mi się skopać kadr, dlatego że nie mogłam go podejrzeć. Ustawiałam kamerę na ślepo, wydawało mi się, że jest ok. Natomiast kiedy zgrywałam pliki na komputer, okazywało się, że no niestety kadr jest spitolony, skopany, właśnie dlatego, że nie było tego przedniego ekraniku. Oczywiście on nie jest przydatny w każdej sytuacji, tak? Bo jeżeli przypinamy kamerę na kask, no to nie będziemy podglądać, tak? Czy, czy wygląda dobrze, czy nie, ale jeżeli ktoś jest przy nas, to może ocenić ten kadr, tak? Kiedy założymy kamerę na kask, czy, czy dobrze to wygląda, czy źle i jakoś tam tą kamerkę dostosować, inaczej ustawić. Świetna rzecz, bardzo się cieszę, że ten ekran się pojawił. Ponadto ten ekran możemy sobie dostosować, są cztery różne ustawienia, możemy go wyłączyć, czyli wtedy, kiedy nie jest potrzebny. Możemy też ustawić pełne wyświetlanie, jakby zapełnić cały ten ekran, możemy pokazać rzeczywisty kadr i dodatkowe ustawienia. Wydaje mi się, że ta opcja, kiedy na ekranie widać to, co się dzieje, plus dodatkowe opcje, czyli poziom baterii, kartę S D, w jakim trybie jesteśmy, ten podgląd wydaje mi się najfajniejszy, najciekawszy i wydaje mi się, że on pozwala tak w pełni kontrolować tą kamerkę, rzeczywiście wiedzieć, gdzie jesteśmy. Generalnie ekran zdecydowanie na plus, jest to rzecz, która bardzo, bardzo ułatwia pracę z tą kamerą. Na pewno niesamowitą zaletą tej kamery jest stabilizacja. Tutaj w dziewiątce mamy nowość Hyper Smooth trzy zero. W ósemce mieliśmy Hyper Smooth dwa zero. Ta kamera i tak świetnie, naprawdę świetnie stabilizowała. Tutaj mamy Hyper Smooth trzy zero, czyli jeszcze bardziej upgrade'owaną wersję.
Niektórzy uważają, że ta stabilizacja jest aż zbyt, bo naprawdę ona stabilizuje niesamowicie ta kamera. Mnie się akurat ta stabilizacja podoba, poza tym można ją włączać i wyłączać, co też uważam jest fajną zaletą tej kamery. Myślę, że dla filmowca taka stabilizacja to jest naprawdę bardzo dobra rzecz. Dzięki temu możemy się martwić tylko o to, co jest w kadrze, jak jest ten kadr ułożony, co się na nim dzieje, a nie, nie martwimy się o to, że te ujęcia są jakieś niestabilne i że wszystko się tam telepie. Chyba nie ma tak naprawdę kamery, która lepiej by stabilizowała obraz wśród kamerek sportowych. Wydaje mi się, że to jest najlepsza stabilizacja na rynku w tej chwili. Spontaniczna akcja. Idę odebrać łyżwy, które zakupię na O L X-ie. Zamierzam kupić łyżwy po to, żeby sprawdzić, jak ta kamerka sprawuje się w akcji, ponieważ jest zimno i na zewnątrz, poza krótką przejażdżką na rowerze, no nie chce mi się kręcić. Przetestujemy kamerkę gdzie indziej.
Halo?
Dzień dobry, ja po łyżwy.
Proszę bardzo.
No i co, można? Można. Musiałam zdjąć okulary, bo parują. Dobra, słuchajcie, mam łyżwy. Tak to wygląda. <laughs> Łyżwy za cztery dychy z O L X-a. I spróbujemy nakręcić tą kamerką e, coś fajnego z lodowiska. Towarzyszy mi Ania, która będzie robiła taki mały backstage. Mamy ze sobą lampę, bo podejrzewam, że będzie trochę za ciemno, żeby to ogarnąć bez lampy. Próbujemy.
Pakerek ze mnie taki mały.
Nie w miarę ciepło się zrobiło już. Przekazuję pałeczkę. To już koniec. Mam nadzieję, że to z tego coś wyjdzie. O, czekaj, <laughs> się wywalę. Mam nadzieję, że z tego coś wyjdzie. Natalia fajnie pokazała, jak jeździ. A Ania sfilmowała co nieco z backstage'a.
Coś będzie.
A ja się nie wywróciłam, więc jest dobrze. Do zobaczenia. Dodatkowe smaczki i nowości w tej kamerze to na przykład tryb, w którym nawet przy dużych odchyłach kamery możemy zachować prosty horyzont. No jest to taka dodatkowa forma stabilizacji, dzięki której będziemy mogli zrobić bardzo stabilne ujęcia nawet przy takim ruchu. Myślę, że to jest przydatne na przykład podczas biegania albo jakichś innych tego typu aktywności. Oprócz tego mamy też możliwość zamontowania po raz pierwszy do GoPro tutaj dodatkowego akcesorium, dodatkowego obiektywu, a w zasadzie takiej nakładki na obiektyw. To jest tak zwany tryb Max. Dzięki temu Max Mode'owi e, możemy stabilizować obraz w trzystu sześćdziesięciu stopniach. On poszerza nam w ogóle kąt widzenia. Dzięki temu akcesorium możemy nagrywać bardzo ciekawe materiały i osiągać niesamowite filmowe efekty, ciekawe, których do tej pory nie mogliśmy zrobić z GoPro. Myślę, że dzięki temu akcesorium można bardzo poszerzyć jeszcze ofertę filmów, które można wyprodukować z GoPro. Bardzo fajna rzecz. Myślę, że warto też wspomnieć, że w dziewiątce na powrót mamy znowu zdejmowaną osłonkę tutaj obiektywu. Myślę, że to jest super opcja, dlatego że w ósemce niestety mieliśmy to zlane razem z kamerką i jeżeli rozbiliśmy to szkiełko, trzeba było wymieniać od razu całą kamerę, ewentualnie wydobywać to szkło, być może rozwalając wodoodporność wtedy. Tutaj na powrót mamy zdejmowaną tą osłonkę, jeżeli rozbijemy, wymieniamy tylko to szkiełko, kamera jest jak nowa. Na plus.
Kolejna bardzo ciekawa rzecz i nowość w GoPro to możliwość nagrywania wideo wstecz, czyli możliwość zarejestrowania piętnaście albo trzydzieści sekund tego materiału, który się już wydarzył. Jak to się dzieje? Kamerka jest w zasadzie wyłączona, ale tak naprawdę czuwa jest wprowadzona w taki tryb, można powiedzieć, stand-by i dzięki temu, kiedy wydarzy się coś ciekawego, wystarczy, że po czasie nadusimy przycisk nagrywania i ona zarejestruje to, co było piętnaście trzydzieści sekund temu. Nie wiem, jak GoPro to zrobiło, ale myślę, że to jest w ogóle kozacki pomysł i naprawdę bardzo, bardzo mi się to podoba i przeraża mnie to jednocześnie. Myślę, że super opcja. Myślę, że warto docenić w tej kamerce tryby automatyczne i gotowe presety, które przygotowało GoPro, na przykład ten profil kolorów GoPro, czy automatyczny shutter i tak dalej. Po prostu warto docenić to, że ta kamerka po włączeniu nagrywania, kiedy mamy dobre warunki oświetleniowe, kiedy jest słoneczna, ładna pogoda, nawet laik będzie mógł dzięki tym presetom i gotowym ustawieniom nagrać ładny, przyzwoity materiał wideo i myślę, że właśnie dzięki temu, dzięki tym trybom automatycznym i tym gotowym presetom ta kamerka ma dość dużo zwolenników i cieszy się całkiem sporą popularnością. To oczywiście nie jest nowość, ale ta kamerka jest wodoodporna do dziesięciu metrów bez dodatkowej obudowy i myślę, że jest to zdecydowanie jej zaleta. Wodoodporność pozwala nie tylko realizować ciekawe podwodne materiały, ale też nie martwić się dodatkowo o tą kamerę, kiedy na przykład nagle zacznie padać albo kiedy wpadnie nam do kałuży i tak dalej. Myślę, że to jest bardzo, bardzo fajna cecha tej kamery, która mega urozmaica to, co można zrealizować z tą kamerą. Kolejnym plusem dziewiątki jest na pewno powiększona bateria. W dziewiątce mamy baterię zdecydowanie większą niż w poprzednich wersjach. Nie wiem, czy to widać. Ta bateria w stosunku do baterii w poprzednich wersjach trzyma zdecydowanie dłużej i mimo tego, że mamy w dziewiątce przedni ekran, który na pewno pożera mnóstwo mocy, bo jest kolorowy i generalnie no, zwykle chodzi cały czas, chociaż można go wyłączyć, to mimo wszystko bateria działa w moim odczuciu około trzydzieści procent dłużej w stosunku do tego, ile możemy pracować na przykład na ósemce. Dlatego bateria zdecydowanie na plus. Kolejną rzeczą, którą dosyć dobrze oceniam, jeśli chodzi o GoPro dziewięć, to jest audio. To jest właśnie GoPro dziewięć w moim pokoju. Przy takim normalnym oświetleniu, jakiego używam, nie jest tu za ciemno, ale nie jest też zbyt jasno. Są tylko zapalone małe lampki i pseudoneon.
I to jest dźwięk z mikrofonu e, z GoPro dziewięć. Tak to wygląda i tak to brzmi. W dziewiątce został zastosowany e, trochę inny mikrofon. On jest niby jakiś samoopróżniający się, jeżeli wydostaniemy się spod wody. Nie pływałam z tą kamerką, ale mam wrażenie, że to akurat nie działa jakoś wyjątkowo dobrze, ten samoopróżniający się mikrofon. E, na testach widziałam, że tak sobie to działa.
Okay, I did wanted to check the mic to see how it sounds after immediately surfacing.
Aczkolwiek pamiętajmy, że to jest tylko kamerka sportowa, a to audio, które nagrywa ta kamera, naprawdę jest całkiem spoko, jest wyraźne, dosyć soczyste i można to audio jeszcze trochę podmasterować. Dodatkową zaletą, jeśli chodzi o audio, jest fakt, że możemy w tej kamerze dodatkowo nagrać czystego y, wave'a, czyli tak zwany audio R A W, audio raw, czyli taki czysty, nieprzeprocesowany plik wave, który sami możemy sobie później właśnie obrobić, wyczyścić i wykorzystać w naszych produkcjach. Dlatego audio na plus. Moim zdaniem wciąż plusem tej kamery jest jej rozmiar. Oczywiście jest ona sporo większa niż poprzednicy, na przykład jest sporo większa od szóstki. Szóstka często jest montowana na drony F P V na przykład. Jest też sporo większa nawet od ósemki, od ostatniej wersji i jest też nieco cięższa. Natomiast jest to wciąż bardzo niewielka kamera, która potrafi zarejestrować niesamowite materiały wideo. Mimo nieco większych rozmiarów nadal można ją zamontować praktycznie wszędzie. Jest wciąż bardzo mała i wejdzie w różne dziwne miejsca i pomoże zarejestrować wciąż ciekawe materiały, dlatego moim zdaniem rozmiar nadal na plus. Podsumujmy sobie te plusy. Generalnie GoPro Hero dziewięć ma naprawdę sporo plusów. Z tej kamerki można streamować, można ją zaprogramować, żeby włączała się o określonej porze, żeby robiła o określonej porze zdjęcie, żeby robiła o określonej porze film. Można nagrywać wstecz, można robić zdjęcia w rawach, H D R-y, można robić hyperlapsy. No naprawdę mnóstwo, mnóstwo opcji. Nie będę ich wszystkich wymieniać. Natomiast te wszystkie dodatkowe opcje to są już bajery, jakieś dodatki, jakieś ulepszone wersje tego, co już było na przykład w ósemce. Pytanie, co jest dla Was najważniejsze? Ja myślę, że wymieniłam już wszystkie najważniejsze plusy, zalety tej kamery, dlatego przejdźmy do wad, do minusów, dlatego że ta kamera nie jest idealna i oczywiście ma też swoje słabsze strony.
Moim zdaniem największą wadą kamery GoPro Hero dziewięć, jak i poprzednich wersji i w ogóle wszystkich kamer sportowych jest niewielka matryca. A to powoduje, że ten niewielki sensor potrzebuje bardzo dużo światła, żeby realizować dobre materiały. Czyli tak naprawdę największy minus to fatalny performance, fatalny sposób pracy tych kamerek w złych warunkach pogodowych. Niestety bez słońca, bez ładnej pogody, bez dużej ilości światła tymi kamerkami nie będziemy w stanie zrealizować ciekawych materiałów, bo wszystko leci na łeb, na szyję. Jeżeli nie mamy światła, nie mamy ostrości, nie mamy już takiej dobrej stabilizacji, I S O skacze nam do góry, pojawiają się szumy i ten obrazek wygląda no fatalnie, po prostu wygląda jak z podrzędnego smartfona. Jest bardzo, bardzo źle. GoPro w pięć K w samochodzie. I S O maksymalne tysiąc sześćset. Shutter niestety auto. Niby pięć K, tak to wygląda. Mikrofon wewnętrzny z GoPro. Czy to jest fajne? Nie wiem, sami ocencie. Bye! Dopiero kiedy do sensora, do obiektywu dostaje się wystarczająca ilość światła, dopiero wtedy ten obraz jest ostry, dopiero wtedy ten obraz jest dobrze stabilizowany i dopiero wtedy to wszystko działa tak, jak powinno. Także to nie jest kamerka na e, jesień, to nie jest kamerka na e, zimę taką brzydką, jaka panuje w Polsce. Niestety w Polsce przez, tylko przez pół roku mamy dobre warunki pogodowe, powiedzmy, jest wystarczająco jasno i tak dalej, a w drugiej połowie roku mamy, można powiedzieć, taki ciągły listopad, kiedy jest szaro, buro, ponuro, dzień jest bardzo krótki i wtedy ta kamerka się niestety nie sprawdza. Niestety widać to również w moich materiałach, bo kiedy wyjęłam tą kamerkę z paczkomatu, był piękny słoneczny dzień, a kiedy zaczęłam ją testować, niestety, jak na złość, cały tydzień była bardzo kiepska pogoda. Ale może to i dobrze, bo GoPro nie pokaże Wam tych kiepskich materiałów, tak? Pokażę Wam w swoich promocyjnych filmikach tylko te najlepsze, naj, najfajniej zrealizowane, a niestety nie zawsze działa ta kamerka tak idealnie. Bez dobrego oświetlenia w tej kamerce wszystko się sypie. Bez światła ta kamera po prostu nie działa. Dlatego warto świadomie oglądać te wszystkie filmy promocyjne od GoPro i patrzeć, w jakich warunkach oświetleniowych, w jakich warunkach pogodowych te filmy zostały zrealizowane. Tam jest wszędzie słońce, jest piękna pogoda, yy, albo jest śnieg i to światło odbija się też od, od śniegu. Mamy piękną, słoneczną zimę i śnieg działa jak taka blenda, która dodatkowo odbija nam światło i dodatkowo to światło dostaje się do yy, matrycy tutaj kamery.
No, raczej mało jest zdjęć w brzydką pogodę, tak? One dominują piękne zdjęcia w idealnej pogodzie, dlatego no, trzeba te filmy oglądać świadomie i trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że w Polsce idealne warunki mamy tylko latem, kiedy jest naprawdę ładnie i słonecznie, a druga połowa roku, czyli taka, taki czas jak teraz, październik, listopad, no chyba że jest piękna złota jesień, ale zwykle jest to szary, brzydki listopad, grudzień i w ogóle dół depresja, więc kamera tylko na lato. Jest jeszcze jeden aspekt, na który chciałabym zwrócić uwagę w przypadku GoPro, bo GoPro kusi nas tymi wspaniałymi filmikami promocyjnymi i chcielibyśmy, żeby właśnie nasze życie tak wyglądało, ale nie oszukujmy się, jeżeli nie uprawiasz jakiegoś sportu ekstremalnego i nie jesteś filmowcem, nie masz doświadczenia w montażu, to nie zrobisz takich materiałów. Ty chcesz, czy ja chcę, żeby moje życie tak wyglądało, żeby, żebym mogła rejestrować właśnie takie rzeczy, ale naprawdę trudno jest zrobić taki film. Taki jak e, pokazuje nam GoPro. Konkluzja. Jest to kamerka raczej na lato i dla osób, które rzeczywiście albo mają pomysł na to, jak zarejestrować e, fajne materiały, albo uprawiają e, jakieś ekstremalne sporty. Jeżeli miałabym się czepiać i znaleźć jeszcze jakieś minusy, to wspomniałabym o tym przednim ekranie, bo jest on moim zdaniem jeszcze trochę niedopracowany. Niestety nie działa on we wszystkich trybach. Na przykład w trybie slow motion nie możemy już podejrzeć tego, co dzieje się na ekranie, a szkoda, bo przecież nie muszę tego oglądać w slow-mo, tak? Co dzieje się z przodu. Ja chcę po prostu widzieć, jaki jest kadr i, i widzieć, co się dzieje. Niestety ten podgląd w trybie slow motion nie działa, a szkoda. Mówiąc o plusach, wspominałam o rozdzielczości pięć K. Niestety minusem z kolei jest fakt, że te pliki o wysokim bitrate w rozdzielczości pięć K, one naprawdę ważą bardzo dużo. To są strasznie ciężkie pliki. Mało tego, bardzo często nasze komputery czy nasze urządzenia nie są jeszcze gotowe na to, żeby to jakoś przeprocesować, żeby to odtworzyć, więc pytanie, czy to pięć K jest tak naprawdę nam potrzebne, czy wystarczy nadal cztery K z ósemki na przykład, tak, albo siódemki. Wydaje mi się, że wciąż wystarczy, bo standardem jednak nadal jest Full H D albo właśnie cztery K na, na YouTubie. I to chyba jest na razie wystarczająco, dlatego to pięć K nie wiem, jak to ocenić. Niby fajnie, ale po co?
Gdybym miała podać ostatni, ale bardzo ważny minus tej kamery, to byłaby to jej cena. Ta kamera kosztuje około dwa tysiące do dwa tysiące trzysta złotych w takim podstawowym pakiecie, czyli w komplecie kamera, jedna bateria i e, case'ik, jakieś dwie naklejki i kabelek do ładowania. E, wydaje mi się, że to jest dosyć dużo. Jeśli GoPro dziewięć miałoby być tylko dodatkiem do mojego sprzętu filmowego i używałabym jej tylko od czasu do czasu, to nie wiem, czy chciałabym wydać taką sumę, szczerze mówiąc. Ja jednak nie kupiłam tej kamery. Wydaje mi się, że warto poczekać, aż ona trochę stanieje. Ja tymczasem tę kamerę wypożyczyłam. Wypożyczyłam ją za pomocą aplikacji Plenty, czyli za pomocą takiego nowoczesnego rentalu sprzętu. To jest aplikacja, którą wy też możecie pobrać sobie ze sklepu Play albo z App Store'a i zainstalować w swoim telefonie lub e, tablecie. Działa to dość fajnie, naprawdę szybko i prosto i muszę przyznać, że stosunkowo tanio. E, można wypożyczyć sobie najróżniejsze sprzęty. Asortyment w Plenty jest dosyć szeroki. Od konsoli do gier, przez komputery, kamery sportowe, aż po drony. Naprawdę jest tu w zasadzie wszystko i ten asortyment się wciąż powiększa. Wyszukujemy sobie w aplikacji to, co nas interesuje, sprzęt, który chcielibyśmy wypożyczyć. Klikamy i na następny dzień albo dwa dni później sprzęt czeka już na nas w paczkomacie, a jeżeli jesteście z Warszawy, to kurier dostarczy Wam ten sprzęt pod same drzwi w ekspresowym e, tempie. Jeżeli chcielibyście to sprawdzić i sami sobie coś wypożyczyć, to w opisie e, pod tym filmem znajdziecie ode mnie kodzik rabatowy, dzięki któremu dostaniecie zniżkę dwadzieścia złotych na pierwszy Wasz wynajem. A tymczasem przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, GoPro Hero dziewięć to najlepsza na rynku w tej chwili, obok ósemki, kamerka sportowa, która ma świetną stabilizację, ale jest stosunkowo droga i działa dobrze tak naprawdę tylko w super warunkach oświetleniowych, a w kiepskich już nie. Jest to też kamerka, która jest stosunkowo droga. Dziewiątka to tak naprawdę ulepszona wersja ósemki, która ma trochę dodatkowych opcji i przedni ekran, ale w zasadzie materiały z obu tych kamer tak bardzo się nie różnią. Jeżeli nie jesteś filmowcem ani sportowcem uprawiającym jakieś ekstremalne sporty i zamierzasz po prostu od czasu do czasu, dwa razy do roku robić fajne filmiki z wakacji, to może warto się zastanowić, czy rzeczywiście potrzebujesz tej kamerki, czy nie lepiej użyć kamery w twoim smartfonie, bo smartfon masz zawsze przy sobie, nosisz go w kieszeni albo w torebce, albo gdzieś tam przy sobie.
Często te kamery w naszych smartfonach, chociażby na przykład w iPhone'ach, są naprawdę bardzo dobre i zdecydowanie lepiej radzą sobie też w gorszych warunkach oświetleniowych niż GoPro. Spokojnie możemy wykorzystywać je do takich prostych zastosowań i kręcić takie filmy z wakacji spokojnie telefonami. Oczywiście, jeżeli jesteście filmowcami tak jak ja, albo jesteście sportowcami, którzy chcą regularnie rejestrować to, co udaje im się osiągnąć, to może rzeczywiście warto kupić e, taką kamerę i zaopatrzyć się w swój e, zestaw. Wydaje mi się, że w takim przypadku taki podstawowy zestaw, jedna bateria z kamerką, to może być za mało. Trzeba się wtedy zaopatrzyć w cały zestaw tych wszystkich akcesoriów, rzepów, naklejek, kijków i innych cudów, na które będziemy mogli tą kamerkę zamontować po to, żeby wykorzystać jej cały potencjał. Oczywiście generuje to wtedy dodatkowe koszty, ale trzeba się z tym liczyć. Pamiętajcie jednak, że można kupić też poprzednią wersję kamerki, czy to szóstkę, czy ósemkę, siódemkę. Można też kupić wersję silver albo white, która może trochę mniej potrafi, ale jest dużo tańsza. A jeżeli napalacie się na najnowszy sprzęt, ale nie chcecie go kupować, to pamiętajcie, że można go wynająć. To by było na tyle. Trzymajcie się zdrowo i napiszcie w komentarzach, co myślicie o GoPro dziewięć. Jestem bardzo ciekawa, jakie są wasze spostrzeżenia i przemyślenia na temat tej kamery. Piszcie w komentarzach, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć!